W środę 12 lutego Ośrodek Aktywizacji Seniorów AS zaprosił na walentynki do sali konferencyjnej Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Spotkania z tej okazji to już tradycja. Zmienia się jedynie temat przewodni. W tym roku Dzień Zakochanych seniorzy świętowali w towarzystwie poezji.
Niekoniecznie klasyka. Jeden wiersz to jest klasyk, a reszta to jest wiersze, które żeśmy sami znaleźli przez internet. Po prostu na internecie są różne grupy ludzi, którzy piszą wiersze i wybraliśmy jakieś takie, no, nieznane, powiedzmy coś nowego. Jeden z wierszy mówi o miłości do siebie samego. Pokochaj siebie, żebyś mógł pokochać innych. Miłość to nie tylko para, miłość to jest też ma wymiar w przyjaźni, w kontaktach międzyludzkich, miłość sąsiedzka. Ja to tak mówię może trywialnie, bo miłość sąsiedzka, no ale jeżeli jesteśmy związani z kimś, to jest to jakiś rodzaj miłości. Miłość do rodziny, miłość do dzieci, miłość do bliźniego, miłość do siebie samego.
Co ciekawe, wśród prezentowanej poezji pojawiła się również twórczość własna. Czytanie było przeplatane romantyczną muzyką. Wydarzenie uzupełniła loteria i walentynkowe kartki, które zostały wykonane przez uczniów Pruszkowskiego Liceum imienia Tadeusza Kościuszki. Zainteresowanie inicjatywą było duże. Niemal wszystkie miejsca na sali były zajęte.
Jeżeli jest to impreza typu walentynki, Dzień Kobiet, czy jakaś tam, ostatnio żeśmy mieli o znaczeniu kolorów w naszym życiu, to jest to impreza otwarta. Każdy, kto chce, może przyjść.
No i zapraszamy na Dzień Kobiet.
Zapraszamy na Dzień Kobiet 7 marca o godzinie 13:30 tutaj. Wtedy już będzie nie tylko nasz klub, nie tylko, bo nam dzisiaj trochę wspomaga klub Stare Śródmieście. Będą wszystkie kluby seniora z Pruszkowa przygotowywały program na Dzień Kobiet. Próbujemy, jesteśmy w trakcie prób. Też będzie fajnie, zapraszamy.
Kluby seniora działające w Pruszkowie to nie tylko inicjatywy związane z obchodami okazji z kalendarza. To różnego rodzaju spotkania, warsztaty i zajęcia, na które co prawda obowiązują zapisy, ale każdy nowy uczestnik jest tu mile widziany. Informacje o klubach można znaleźć na stronie MOPS-u bądź bezpośrednio w placówce.